W tym filmie zagrałem na craftcube.pl na trybie Box PvP, a w tym materiale powiem wam, jak straciłem dosłownie wszystko na tym serwerze. Zapraszam was do oglądania. Okej, widzowie, jesteśmy już na koncie, jak widzicie, już tutaj jestem. Jakby co, nie działa mi F5, więc no, będzie trochę ciężko. Na boksie pogrywałem sobie od jakiegoś czasu, więc posiadałem już jakieś dobre itemy. Lecz jednak stwierdziłem, że to nie wystarczy, więc postanowiłem trochę pokopać. Co, my idziemy kopać, ale zapraszam was do timelapsa. Cały shulker box zapełniony monetami. I zobaczymy teraz, jakie itemki uda nam się zdobyć, znaczy zdobyć, dostać, jaki set będziemy mieli, więc co, zaraz się widzimy. Dobrze widzę, także jedyne nasze ulepszenie to tak naprawdę miecz, tylko ulepszyliśmy na poziom 8. I teraz słuchajcie, spróbujemy pójść na strefę PvP i tam sobie trochę powalczymy z jakimiś tam osobami, więc no, zaraz się widzimy. Tutaj jest jakiś kurde netherite. I czekamy sobie, widzowie, aż ktoś przyjdzie. Kurde, o kurde, o kurde. Dobra, już. Jeśli widzowie dostaniecie obrażenia od jakiegoś takiego dobrego gracza, to radzę wam nie walczyć z nim, bo... O, i tutaj jest. O nie, oni są z klanu tego samego. Dobra, wywalamy stąd. Wywalamy, bo mogą nas zabić we dwójkę, a to jest nieprzyjemne, widzowie, bardzo. Zjemy sobie koksa. Kurde, prawie go zabiliśmy. Nie, no nie wierzę. Dobra, zabiliśmy. Teraz uciekamy. Tu jakiś netherite, co jest? Siemano. On ma kobłęby, kobłęby, kobłęby i właśnie teraz wtedy trzeba sobie... Nie mi... Dobra, pijemy potkę, pijemy potkę. Dobra. Ale mu strefę walnąłem.
Chyba teraz tego bijemy. Dawaj. Kurde, uciekli mi. Nie. O, tu jest jakiś gościu. Siema, no. Tu jest jakiś. To jest ten typ z tego klanu. Dobra, bijemy go. Aj. Mamy jeszcze z tego strengtha przez 5 sekund. Aj, uciekł nam. Koksa je. Kurde. Koksa, koksa jem, koksa jem. Szybko niszczę. Nie. Uff, dobra, wyleciałem. O, walę ten box PvP, bo jest ten typ jak koksa. Dobra, tego, tego, tego. Łeby, kobłęby ma. Mi już set widzowie w ogóle pada, już mam cały set rozwalony, więc chyba idziemy sobie go naprawić. Tu jest jakaś ostra bitwa. Dobra, bijemy tego typa. Nie! Zginęliśmy, widzowie. Ja nie mogę. Zginęliśmy. Nie! Koniec filmu. Nie. Dzięki wam za oglądanie. Ja pierdzielę.